Siemanko, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku z E A F C dwadzieścia cztery, tryb kariery, klub Dunkirk i dzisiaj tak, zmienimy taktykę, wytyczne, zobaczcie sami na formację cztery trzy trzy z ofensywnym pomocnikiem, Cartier jako ofensywny pomocnik, zostawaj z przodu, Traore wbiegaj za plecy obrońców, te takie podstawowe wytyczne wam teraz przedstawię, Chatri i Leiti oczywiście w ataku będą cały czas, ponieważ mają zostawaj z przodu oraz wbiegaj do środka, Józef zrównoważony atak, za to Bokat będzie miał dla równowagi wspieraj atak, żeby tutaj trochę więcej naszych zawodników było w ataku, Kai Beauty i Bakayoko jako zachowawcze przechwyty, Giles dostanie szansę, no i tylko właśnie tutaj przy dośrodkowaniach wychodź do wrzutek za polem karnym, no myślę, że um, będziesz miał zrównoważone, no i to jest, to jest odpowiednie dla ciebie. No więc tak, problem jest taki, że z tą kondycją nie najlepiej to wygląda, także zaraz zrobimy plan treningowy. Więc tak, pełne skupienie na kondycji dla całego podstawowego zespołu, tylko Gillis tutaj zmienimy u niego na szkolenie, ponieważ ma kondycję na dobrym poziomie, no i zrobimy tutaj Traore zrównoważony, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj oferta wypożyczenia tego Chińczyka jak najbardziej z opcją wykupu to może się udać, ponieważ my go w ogóle nie chcemy. Richard otrzymał ofertę z innego klubu, mi to pasuje jak najbardziej, no i kolejna oferta wypożyczenia właśnie tego Chińczyka Liu. To jest oferta wypożyczenia Paszki do Lille, więc jak najbardziej możemy to zaakceptować. To jest dobry zawodnik, ponieważ sześćdziesiąt osiem overalla, no ale to no, nie jest nasz zawodnik, tak jak to powtarzałem w ostatnim odcinku, no my tutaj się zbliżamy. Tak jest, kolejna oferta wypożyczenia Paszki. Tym razem do Majorki. No to tak samo robimy milion pięćset, zlecamy negocjacje, no i zobaczymy, co te negocjacje nam przyniosą. No i mamy potwierdzenie, że za zero euro przechodzi Richard, no to był wolny transfer, więc zarząd raczej zadowolony nie będzie, no ale my go nie chcieliśmy. Wy byście chcieli Kate'a od nas kupić. Powiem wam tak, wy jesteście z Anglii, więc możemy do was nawet się pofatygować własno nożnie, bo raczej będziemy szli na to spotkanie, a nie jakoś na rękach się spinać, no to yy, musicie zapłacić trochę więcej, tak? Zaproponuj nową kwotę. Zobaczmy jeszcze taką ofertę, oni raczej to odrzucą. No nie, no my tutaj nie będziemy tracić czasu. Daddy chciałby zagrać w tym meczu. Tutaj będę musiał to rozważyć tak na poważnie, ponieważ no tak średnio mi tutaj ciebie gościć w tym składzie, tak szczerze. Zobaczmy, zarządzanie drużyną. No i tak, każdy naprawdę fajnie wygląda, jeśli chodzi o kondycję i skupienie. No, ty z kondycją nie najlepiej, więc może wejdziesz, nie wiem, gdzieś po przerwie, czy jako rezerwowy zaczniesz, to na pewno. Zobaczmy, na kogo musimy uważać, tutaj Jude i Magiotti, mhm, no to na nich będziemy uważać jak najbardziej. Bez sesji treningowej, mm, ponieważ te sesje za bardzo no, nie dają nam e, oczekiwanego rezultatu, tak, ponieważ robimy te sesje treningowe i oni tak średnio, więc tak, ten mecz zagramy poprzez e, widok taktyczny.
Później, żeby nie przedłużać, bo ja widzę, że ten sezon jest na straty, to zrobimy po prostu... Co my zrobimy? No zrobimy szybkie symulacje w większości, więc tak. E, tylko muszę zobaczyć, czy na ławce rezerwowych są ci, których bym chciał. E, no tutaj jest... Tak, tak, jest ok, jest ok, więc możemy e, tutaj widok taktyczny, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz Leite. Też mamy kilku nowych graczy właśnie, bo Leite naprawdę fajnie. Zobaczmy teraz, jaki strzał! Właśnie o tym mówię, yy, że nowi gracze dają nową jakość. No i teraz Leite ładnie z dystansu strzelił. No, oni mają bramkarza dosyć niskiego z tego co widzę, <laughs> no więc możemy właśnie torturować go strzałami z dystansu. Czy to jest jakby e, skutek tego, że prowadzimy po, przez to, że mamy nową formację, czy przez to, że mamy nowych zawodników? No i do końca ciężko mi powiedzieć, ponieważ no strzał świetny. E, no i właśnie Leite, pięć bramek w piętnastu meczach. U nas dopiero pierwsza bramka w pierwszym meczu. Chyba tak, ponieważ kupiliśmy go tak właśnie, że to jest jego debiut. No i bardzo fajnie rozpoczyna. Ciężko, no nie możemy odebrać piłki. Coś czuję, że tu pachnie golem dla przeciwników. Oni naprawdę cały czas, ole, oni to klepią. Zobaczmy, teraz strzał, no i gol. No ja to czułem po prostu, naprawdę, to, to było czuć po prostu. No, yy, tak podawać to prawie <laughs> jak Barcelona za najlepszych czasów, nie? Yy, bramkarz też się nie popisał, okej. Mm, no ale to był taki moment, gdzie mówię, no okej, tu nieważne co byśmy zrobili, tak będzie gol. No i właśnie, Anziani na tej prawej stronie, prawie została mu zabrana piłka, ale właśnie prawie robi wielką różnicę. Teraz Cartier, to musi być gol i tak jest! Łapiemy ten taki luz, który nam pomaga w zdobywaniu bramek. Obrona też nie najgorzej, jak do tej pory. No, ale w ofensywie wygląda to lepiej, naprawdę. I jeszcze zobaczmy, jakiś nas tutaj jest dużo zawodników naszych. Traore mógł mieć debiutanckiego gola w naszych barwach. No, ale ładnie, ładnie. No, z pierwszej uderzył, no i bramkarz musiał bronić. Będziemy mieli rzut rożny. Chwila przed końcem pierwszej połowy. Zobaczmy, Bojze dośrodkowuje. Tutaj mamy sytuację. Leite strzelał. No i teraz faktycznie chyba ostatnia szansa, by no, wyjść na prowadzenie dwubramkowe. Leite po raz kolejny i jeszcze tutaj może, no nic z tego nie będzie, bo sędzia powinien to już kończyć pierwszą połowę i powiem wam tak. Leite z golem. No tak, i Cartier, faktycznie, Cartier z golem, więc wygląda to naprawdę obiecująco. Na razie żadnych zmian nie będziemy robić, bo no, wygrywamy u siebie, co prawda, z Bastią, która też nie najlepiej sobie radzi w tym sezonie. Ale ta formacja, no, jest tam niezły młyn, jeśli chodzi o ofensywę. No i tak, żeby Leitiego nie przeciążać, tutaj Orieliena damy.
No i tak, yy, Baghdadi wejdzie na napastnika w tym meczu, Traore za jego plecami będzie grał. Zobaczymy, czy Traore jako ten S P O się spisze. No i teraz Anziani, właśnie zobaczmy, bo go chwalę, ale teraz podanie, bardzo dobre podanie i Cartier to musi być gol, ale z zimną krwią, no nie podpalał się chłopak. No i dziesięć minut przed y, końcem mm, właśnie Cartier i Leiti zostanie zmieniony, więc okej, taka podwójna zmiana. No, wcześniej nie mogli, tak? Trzeba było poczekać aż właśnie do bramki. O, zobaczcie, no nie, podpa-, nie podpalił się, a strzelił w takim momencie, kiedy no już bramkarz po prostu nie miał nic do powiedzenia. No, sobie po prostu zrobił pozycję i strzał piękny. No więc jest podwójna zmiana, tak jak mówiłem, Baghdadi wchodzi yy, oraz kto? Oraz Aurelien, tak jest. To możemy zrobić teraz tak. Keita wejdzie za Anzianiego. A teraz Aurelien, jeszcze on! I już powinien być koniec, już końcowy gwizdek sędziego, ale oni są w polu karnym, więc rozumiem, że sędzia jeszcze nie kończy. Ja tutaj się nie stresuję, bo nawet jeśli stracimy gola, to się nic nie stanie. No ale gola nie stracimy, ponieważ koniec meczu trzy do jednego, tak jest. I uciekamy od tego dołu tabeli. Będziemy mieli teraz dwadzieścia dwa punkty, bardzo fajnie. Zobaczmy jeszcze raz na tego pierwszego gola Leitiego, gdzie właśnie z dystansu pokonał bramkarza drużyny przeciwnej. No ładnie, ładnie, więc na pewno bardzo, no bardzo satysfakcjonujący występ. Zobaczmy na przykład na to Czeczeri z asystą, Leiti właśnie z bramką, Cartier z dwoma bramkami, Anzani z asystą. Najlepiej zagrał oczywiście Czeczeri, nie, Cartier, no tak, osiem osiem. No i Anziani, tak jak mówiłem, zobaczcie, osiem trzy z jedną asystą, no jedną asystę też miał Czeczeri. Ósemki nie zdobył, nie? Więc mówię, Anzani naprawdę bardzo, bardzo dobry występ. Pierwszy raz od długiego czasu nie będzie wstyd wyjść na konferencję prasową, ale powiem wam tak, będziemy musieli, no co będziemy musieli, no zrobić transfer prawego obrońcy, to na pewno. No i tak, mamy prognozy nieobiecujące, że nie uda nam się tutaj tego wypełnić, ale jesteśmy na połowie sezonu, no i mamy pięćdziesiąt jeden procent spełnionego tego celu, no więc postaramy się to zrobić. Nawet mam pomysł, jak to zrobić. Perez nie zostanie wypożyczany, wypożyczony, Paszka, tutaj dogadałem wypożyczenie, no i okej, przejdziemy tutaj do właśnie, e, jeśli chodzi o to, żeby zaakceptować ofertę. Bagdad, jak po takim meczu, gdzie po takim kryzysie e, wygrywamy naprawdę w fajnym stylu, a ty tutaj przychodzi, przychodzisz i narzekasz, no nie chcę się z tobą kłócić, ale powiem tak, ważna jest rotacja, ponieważ no właśnie, Arconti, to, że ty nie grasz regularnie, to tak samo, no trzeba było trochę pozmieniać taktykę. Sami dobrze nie gracie, więc musicie to zrozumieć, panowie. No i tak, kolejny mecz dopiero czwartego lutego, my tutaj mamy sporo czasu, więc zajmiemy się być może teraz jakimiś transferami. No na pewno tego prawego obrońcę musimy sprowadzić, tak jest, centrum transferowe, no i zobaczymy, kto tu może być.
O, ten ziomek wygląda naprawdę przyzwoicie. Zobaczmy, czy wypożyczenie. Nie, nie wchodzi w grę wypożyczenie. No więc spróbujemy go kupić z Clermont. Mm, wartość milion dwieście. No, ponegocjuj, ponegocjujmy. Te statystyki do szlifowania. Do oszlifowania to jest taki diament, który można oszlifować jak najbardziej. Czy oni by chcieli tego paszkę, my taką wymianę jeden do jednego. Czy im to pasuje? Nie pasuje im to. A tak jeden do jednego, gdybym wam da chciał dać Aureliena i tutaj zero monet. Te dwadzieścia pięć procent mogłoby zostać, bo myślę, że to jest sensowne. Zobaczmy, co oni odpowiedzą. Oni chyba nie chcą w ogóle wymiany. Bagdadi dwieście czterdzieści, zobaczmy. Oni nie chcą. Dobra, oni chyba wymiany w ogóle nie chcą, więc my tu musimy zejść przynajmniej do siedmiuset tysięcy. I teraz zobaczmy, to jest bardzo ważne, oni dalej się nie zgadzają. Dobra, to przynajmniej osiemset tysięcy, osiemset pięćdziesiąt i to mogłoby być dwadzieścia pięć nawet procent, proszę bardzo, złóż ofertę. I to jest uczciwa propozycja. Ok, osiemset pięćdziesiąt tysięcy za takiego mm, prawego obrońcę, którego trzeba oszlifować jak najbardziej. Mm, ale sześćdziesiąt cztery overalla to jest więcej niż tych, których my mamy w swoim zespole. Zobaczmy. Zignoruj klauzulę i płaca osiemset pięćdziesiąt, no moim zdaniem jest to naprawdę ok, bo tak, on nie jest takim topowym, topowym jak na nasze warunki, no ale on jest nam potrzebny. Mhm, no tylko tutaj tak. Yy, zmień premię. Jak już chcesz za występy dostawać, to przynajmniej za piętnaście występów. No i teraz złóż ofertę. No i już mu to odpowiada. Bo tam, okej. Czyli mamy ziomeczka w naszym klubie i no pasuje mi to naprawdę z Clermont osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczmy, jak zarząd to oceni, bo jestem tak po prostu ciekawy, jak ta sztuczna inteligencja ocenia takie transfery. No raczej na A i tak jest. Najlepsza możliwa oferta dziewięćset, więc my tutaj pięćdziesiąt tysięcy zaoszczędziliśmy według zarządu. No i tak, odchodzi ten Chińczyk do jakiegoś Al-Fayhaja. Powodzenia, żyj tam sto lat, dwa lata, tak? Ale no, może być, aha, my tu w ogóle wzięliśmy całość na siebie, dobra, bo to jest ten problem, jak bierzemy e, negocjacje przez naszego asystenta, zobaczcie, pokrycie pensji, to jest, to nie jest najlepsze w takim wypadku, no ale cóż, co ja mogę poradzić. Dobra, pomiń ostatni dzień okienka transferowego, my tutaj nic nie będziemy kupować, nic nie będziemy sprzedawać już raczej. Transfery, tam widzieliśmy, że coś się działo w tym ostatnim dniu. Będziemy teraz przygotowywać się do meczu z Auxerre. Tak, oni chcą tutaj Bagdadiego kupić, jeśli chodzi o Ken. My zlecimy milion trzysta pięćdziesiąt, moim zdaniem jest to adekwatna oferta. Zobaczymy, co odpowiedzą. No i teraz zróbmy takie podsumowanie naszego zespołu, jak to wygląda. Więc tak, podstawowym bramkarzem jest ten Gillis, my w niego będziemy wierzyć. Jeśli chodzi o Georgelina, być może nawet nam zakończą te wypożyczenie przedwcześnie. No, ja się na to e, piszę. Bokat na lewej stronie jest to naprawdę mm, wybitny Lewy obrońca, wybitny piłkarz, jakby co to oczywiście Kai Beauty może tam też zagrać na tym C L S-ie i to pasuje. Jeśli chodzi o środek obrony, jeśli chodzi o środek obrony, Batisi, Bakayoko, Elebi, nawet ten Leon. No i jako tako to wygląda, teraz gramy na dwójkę, więc po tej lewej stronie mamy właśnie Kai Beauty'ego oraz Elebiego, lewonożni oni są. No a po prawej Bakayoko i Batisi. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, tylko że oni są kluczowi wszyscy, więc ciężko będzie ich pogodzić, ale jakoś damy radę. Jeśli chodzi tutaj o prawego obrońcę, no to mamy właśnie kontrakt Vegasa za cztery miesiące u Bamby, ale właśnie kupiliśmy tego rotacyjnego Marshalla Rutiego z Kanady, no i mi się to naprawdę podoba. Józef jako prawy wahadłowy, no to będziemy oczywiście ich zmieniać, bo to są rotacyjni, Bamba niby jako ważny, ale wiemy, że to wszystko jeszcze przed nami, by ustalić, kto będzie ważny, jak to kluczowy, kto tak dalej i tak dalej. Anziani jest jako ważny do środka pola, ostatni mecz naprawdę yy, pokazał, że jest warty tego. Boiser kluczowy to jest nasz kapitan, yy, no Perez to jest perspektywa, nie wiem, skąd on tu się w ogóle wziął. Yy, Keita jest na liście transferowej, więc zobaczymy, kartę na wypożyczeniu, więc te, ten środek pola mamy jako tako obsadzony, jeszcze nawet Late i może ten S P O zagrać, prawy skrzydłowy, Orielien i też S P O, prawy skrzydłowy, lewy skrzydłowy, więc uniwersalny i Arconti napastnik, Bagdadi też napastnik, więc trzech napastników mamy naprawdę fajnych, Traore, Bagdadi i Arconti. Tak to się, tak się prezentuje nasz skład. Dobra, tutaj asystent no, wynegocjował siedemset pięćdziesiąt tysięcy. My tu sami negocjujemy i jeśli dadzą nam milion, ja tu nie będę się bawił, po prostu milion i możemy się rozejść do domu. Zobaczmy. Jedynkę z przodu po prostu i możemy naprawdę się rozejść do domu. W porządku, zgoda. No widzisz, asystenci, tak się mu robi deale. dwudziestosiedmioletni Francuz odchodzi do Ken. No i Georgelin tutaj wychodzi, że on chce grać. Okej. Jeśli teraz zawalisz nam cokolwiek, ten mecz będziemy grali przez szybką symulację, żeby zobaczyć, jak Georgelin się spisze poprzez yy, ocenę, ponieważ wtedy to właśnie najlepiej można ocenić po prostu. No i tak, raport przedmeczowy, Sakhi, trzeba na niego uważać. No i teraz tak, przejdziemy do meczu, ustawienia zespołu, ten skład zagrał świetnie. No i teraz tak, George Jane też ma sto na sto, Bakayoko, Kayudi, Arconti też chciał grać, coś tam właśnie marudził nam, więc tak to wygląda. Aha, Aurelien tutaj jest sfrustrowany nagle. Dajmy mu zagrać, żeby pokazał swoją sportową złość na boisku, a nie u nas tam w szatni. No i tak, ty wchodzisz tutaj na ławkę rezerwową za Gillisa i Battisti, tak jest, po tej yy, czerwonej kartce za Bakayoko wejdziesz. I tak wygląda ten skład. Możemy wyjść na No i właśnie, szybka symulacja czy widok taktyczny. Zobaczmy, jak szybka symulacja nam odda. Raczej będzie wpiernicz jeden zero. Zobaczmy na ocenę. Jordelin pięć dziewięć, dziękuję. Jesteś wyrzucony w ogóle z tego zespołu. Chciałem zobaczyć, jeśli byłaby szóstka, no okej, spoko, ale pięć dziewięć, <laughs> szóstka, no wiecie, no to jest tylko jedna setna, możecie powiedzieć. Brak wygranej, e, następnym razem to nie przejdzie, weź, weź, tak chcecie dać po prostu jasny sygnał, że e, możesz wracać do swojego klubu tak naprawdę, ponieważ ten skład następnym razem wyjdzie. Więc wy tutaj się skupcie na teraz na kondycji i będziemy grali poprzez widok taktyczny. Arkonti nie strzelił gola, nie? Także to jest w ogóle jakiś żart. No i tutaj to samo będziemy negocjować. Jeśli dacie milion za Keitę, możemy go puścić. Obserwujecie już ziomeczki, więc no ostatnia szansa milion. No ja wam mówię, ostatecznie to jest, mieliśmy nadzieję, bla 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 bla. No mówię, milion musi być. No i mamy raport, jeśli chodzi o naszych juniorów, tego musimy odrzucić, tego tak samo. Ten wygląda jako tako, ale my go już nie chcemy. I tak samo. No teraz już będziemy chcieli tych najlepszych. No my może nie jesteśmy jakąś tam, nie wiecie, Arsenalem, w Monako, że będziemy musieli mieć najlepszych, no ale mamy w szkół seniorów tych, tam i tak zaraz będzie przepełniona szkółka, więc no musimy robić taki mocny ten przesiew. Więc tak, dzień meczowy, weźmy udział w konferencji prasowej i ten zagramy poprzez widok taktyczny i będę się chyba z wami żegnał, jeśli chodzi, bo naprawdę chciałbym, żeby ten odcinek jeszcze wypadł dzisiaj, a, a co? No a nagrywam to o godzinie której? O prawie piętnastej, więc mm, muszę to jeszcze zmontować, a naprawdę odcinki z kariery nie są wcale łatwe do montowania, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie, że dzisiaj trochę e, krócej, ale następnym razem się skupimy stricte na tych meczach, na wynikach sportowych i być może zrobimy taki speedrun do końca sezonu. Konferencja odhaczona, raport przedmeczowy tak samo, no Weisberg, trzeba na niego uważać, tak? Jak najbardziej już po raz kolejny to słyszymy. No i jak to wygląda? Anzani nie najlepiej z tą właśnie, jeśli chodzi o kondycję. No i okej, takim składem wyjdziemy teraz na mecz. Proszę bardzo, wychodzimy, widok taktyczny z Bordeaux na wyjeździe, zobaczymy jak teraz. Okej, jesteśmy trochę zmęczeni, trochę niezbyt skupieni i to może być problem. Miejmy nadzieję, że no uda nam się podjąć rękawice w tej walce po prostu, o to mi chodzi. Oj, teraz Bakayoko dał się ograć jak dzieciak, nie? Co on zrobił? No i co mnie naprawdę denerwuje? No, ja nie wiem, bo gramy z trochę lepszym zespołem, to naszym piłkarzom odbija. No co on zrobił? Zaatakował powietrze po raz kolejny. No po prostu debil zwyczajny, nie? Zobaczymy, jak w ofensywie będziemy działać, nie? Bo to dalej jest ta właśnie yy, taktyka, dalej formacja jest właśnie pod atak, mniej pod defensywę, no z piątki na czwórkę przejść, no to jednak E, będzie zawsze e, to wyglądało tak, że będziemy tracić więcej goli. To jest chyba w miarę oczywiste. Teraz Leite na tej prawej stronie. E, dobra, rozegranie do Boisiera. Boisier już w polu karnym. Podanie do Bagdadiego. Bagdadi pakuje piłkę do siatki. No i tak jest. To jest właśnie mental. Bierzemy piłkę, lecimy do środka, mimo że na wyjeździe gramy z bo, Bordeaux, które no jest lepsze od nas, to my nie składamy broni zaraz po stracie gola, nie? I tutaj po krótkim słupku gol. No i okej, mamy remis, zaczynamy praktycznie mecz od nowa. Ojej, oj, źle zagrałem pułapkę offside'ową, no i co będzie gol niestety, tak, tak. Eee, no cóż, cóż, no czasami błędy się przydarzają, no bo tak, no tu zagrałem pułapkę offside'ową. Nie wiem, czy bez pułapki offside'owej by coś takiego, no raczej tak, mm, dobra, mój błąd, dlatego, no nie, ja muszę wyłączyć sobie tą jakąś pułapkę offside'ową, bo ona mnie tak kusi, a to jest po prostu takie diabelne, diabelna taktyka, która no jest mega ryzykowna, a jakby w symulacjach no ona się nie sprawdza za bardzo. Teraz czy Cherry nie strać, ponieważ zobaczmy, jest ostatnia minuta doliczonego czasu, no ale okej, tutaj wypatrzył Leitiego, Leiti możesz podawać, albo możesz strzelać i mamy dwa do dwóch. Znowu bierzemy piłkę, ale Leiti, wow, no i to jest właśnie ta jakość, która no nie robi głupich błędów, ale podanie, no tutaj naprawdę myślałem, że no nie najlepsze to podanie, bo ym, myślałem, że do Bagdadiego będzie to podanie i na pierwszy rzut oka wyglądało, że za mocno. No ale wypatrzył Leitiego, no i mamy dwa do dwóch, okej. No i okej, zróbmy. Bamba wejdzie tutaj na e, prawą obronę. Doświadczenie. Arconti jest mega zmęczony, więc na razie nie będziemy go wpuszczać. Traore za mm, Cartiera, bo to nie jest jego mecz. Zagramy na dwóch napastników. No teraz Weisbeck, jeśli tam poda, to będzie gol. No i tak jest, Buddy, gol, no i mam, nie. Eee, no Weisbeck ładnie tutaj jest inteligentny, eee, więc no, no tak, no, powinien podać, no i podał. I gol jak najbardziej, zimna krew zachowana. Szkoda, trzy do dwóch. Yy, nie, podajesz do Traore, Traore, podanie do Bagdadiego, Bagdadi to będzie gol, no i mamy szalone spotkanie trzy do trzech po raz kolejny. Bierzemy piłkę, no i dobrze, że Bagdadiego nie zmieniałem, yy, ponieważ naprawdę wykończenie to on ma naprawdę piekielnie, piekielnie mocne, yy, no i strzał naprawdę nie do obrony. Bamba, podanie do Aureliena, no mamy dwie minuty, ale tutaj naprawdę możemy wygrać ten mecz. Zobaczmy, Bamba, yy, jeszcze Traore! Mógł przyjąć, naprawdę miał sporo miejsca, no a tak to mamy rzut rożny, który rozegramy pewnie, mm, no tak na wrzutkę, na pałę, chyba że Arconti! No nie, jeszcze mamy piłkę, nie, no i będzie to wynik trzy do trzech. Mm, remis Bordeaux nie jest najgorzej, no mogliśmy wygrać, mimo, no Strączek nam naprawdę kilka razy zrobił taką krzywdę, że tymi swoimi paradami. No więc zobaczmy, wywiad pomeczowy to nie jest zły wynik, ale no trzy bramki stracone, no też nie najlepiej. I ja po drugie też muszę kończyć ten odcinek, bo gardło mnie trochę boli, więc jeśli chcecie mieć odcinki przenaj-, przez najbliższy, yy, nie wiem, przez najbliższe dni, to no nie mogę tego nadwyrężać. No i teraz będziemy grali, jak widzicie, z Granby. Oni mają dwadzieścia pięć punktów. Wygrana pozwoli nam skoczyć przynajmniej o miejsce, miejsce wyżej. Więc zobaczmy jeszcze. Wiadomości. Bagdadi został sprzedany. Zapl-, zaplanowane spotkanie dotyczące formy. Aha. Czy zostaniemy znowu zwolnieni? To ja naprawdę nie wiem, nie? Ale dobra, wszystko jest w porządku. Anzani, nie przejmuj się tym, no byłeś mega zmęczony, więc no okej, byś zagrał. No i my <laughs> mamy wykrzyknik przy, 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 przy naszym mm, trenerze, tam dokładnie w lewym górnym rogu. Zobaczmy na zadanie, jak to wygląda. No nie najlepiej, pięćdziesiąt trzy procent, więc chyba, no jest, jest źle. No okej, yy, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.